Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jest, jest pan najnowszą gwiazdą sieci. Może nam się pan przedstawić?
Tak? <laughs> Jestem Mjuzz. <laughs> Znacie Mjuzza?
A ta pani koło pana to jest kto?
A to Brooke Logan.
Ale podobno e, film Moda na sukces już się skończył.
No tak, ale właśnie e, chcemy kręcić dalsze odcinki w Polsce.
A to pana pomysł?
To jest mój pomysł autorski.
A kiedy będziemy mogli zobaczyć go na antenie?
Mam nadzieję, że już w przyszłym roku, styczeń, luty. Niedługo odbędą się w całej Polsce castingi na obsadę. E,
A jakieś pomysły już na obsadę?
no przede wszystkim akcja będzie się toczyła w Warszawie, e, Starówka, Nowy Świat. E, po prostu Brooke przeprowadza się do Polski. Na razie jest sama Brooke, reszta obsady wkrótce pewnie dołączy. Mam nadzieję, że...
To kiedy pierwsze zdjęcia? W styczniu, tak?
Tak, Brooke Forester.
Po nowym roku.
<laughs> Jakoś, stycz, jakoś styczeń, luty.
Pierwsze zdjęcia po no...
Przepraszam, spieszymy się dalej. Na następny...
Na wywiad.
Tak, tak, dzięki, dzięki.
Dziękujemy bardzo. Do widzenia.